No to zaczynamy. Na rozpoczynającym serię karnych ciąży odpowiedzialność, żeby dać kolegom spokój. Słupek! Piłka nie wpadła!
Czasem takie wpadają, ale nie tym razem.
Pudło! Nie ma gola!
Chyba nie powinien podchodzić do tej jedenastki.
Gol! Jedenastka wykorzystana!
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
Ederson zalicza teraz niewiarygodną interwencję. Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Ciśnienie musi być olbrzymie. Jeśli nie trafi, to jego drużyna wróci do domu z niczym. I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowanej i zrobił co należy.
Sprawa jest prosta. Jeśli trafi, wygrają. Coś się musi dziać teraz w jego głowie. Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Mocna piłka tuż nad ziemią. Bramkarz nie dał rady.
Przy dobrym wykonaniu nikt nie da rady.
Nie ma bramki! Co tutaj się stało?
Pewnie ma ochotę zapaść się pod ziemię. To była próba bezczelnego, podciętego uderzenia z karnego, ale trzeba jeszcze trafić.
I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem. Spisał się nadzwyczajnie.
Brawo za pomysł. Strzał w środek bramki, gdzie nie było już bramkarza.
Bo ten rzucił się w kierunku słupka.
Taki strzał w środek bramki. Jest ryzyko, ale jest gol.
Ryzyka nie ma, jeśli wiadomo, że bramkarz się rzuci.
Tak jest, gol! Nie zawiódł.
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
I nie trafia nawet w bramkę. A to oznacza, że odpadają z turnieju.
Szkoda, byli naprawdę blisko.